Zapraszam Cię teraz w podróż do Twojego wnętrza, gdzie poprzez pozytywne afirmacje zasiejesz nasiona i będziesz mógł w końcu świadomie kształtować swoje życie, świadomie decydować o tym, co dzieje się w Twojej głowie i co dzieje się w Twoim życiu. Usiądź wygodnie, skup się na tych słowach, powtarzaj je w głowie, napełnij je swoimi pozytywnymi emocjami i patrz, jak w Twoim życiu dzieje się magia. Wszystko wokół mnie jest dobrze, tu i teraz. Wciąż się rozwijam. Jestem wdzięczny i przyciągam do siebie wszystko to, czego pragnę. Osiągam każdy cel, jaki sobie ustanowię. Każdego dnia żyję z przestrzeni miłości, szczęścia i spełnienia. Jestem spokojny i opanowany, bo zawsze osiągam to, czego pragnę. Mam wiarę w siebie i w wszechświat, który zawsze mnie wspiera. Jestem wypełniony dobrą energią. Jestem wolny od zmartwień. Każdy problem rozwiązuję z łatwością. Jestem potężną istotą władającą świadomie swoim życiem. Każdego dnia dostaję nieskończone możliwości do rozwoju. Jestem stworzony do wspaniałych celów. Dzisiaj wypływa ze mnie miłość i szczęście. Jestem pewny siebie, bo wiem, że wszystko potoczy się tak, jak tego pragnę. Każdego dnia jestem lepszą wersją samego siebie. Uwielbiam patrzeć na to, kim się stałem i co osiągnąłem. Każdy dzień napełnia mnie nową energią do działania. Jestem skazany na sukces i to do siebie przyciągam.
Każdy dzień jest dla mnie wielkim prezentem i wykorzystuję go na 100%. Jestem podekscytowany, gdy widzę, co tworzę w swoim życiu. Znajduję ogromną radość we wszystkim, co robię. Przyjmuję każdy problem z otwartym sercem, bo wiem, że potrafię go rozwiązać. Widzę wokół siebie tylko spokój, dobro i harmonię, bo tym jestem. Jestem wypoczęty, zdrowy i pełen energii. Inspiruję ludzi wokół siebie do stawania się lepszą wersją ich samych. Dzisiaj czuję się zdrowy, potężny i pełen mocy do działania. Kocham każdy dzień mojego życia. Kocham siebie i to, kim jestem, i właśnie dlatego wszystko wychodzi tak, jak tego pragnę. Zasługuję na wszystko to, co dobre, co przyciągam do siebie. Czuję wsparcie od wszechświata we wszystkim, co robię. Każdego dnia kładę się usatysfakcjonowany dniem, który przeżyłem. Jestem świadomy wszystkiego, co robię i wszystkich myśli, które wpuszczam do swojej głowy. Miłość, szczęście i radość to mój naturalny stan istnienia. Widzę świat jako pełen możliwości do wzrostu. Jestem wdzięczny za wszystko, co stworzyłem w swojej rzeczywistości. Spełniam każde moje marzenie z łatwością. Dzisiaj i zawsze jestem bezpieczny, bo wszechświat ma mnie w swojej opiece.
Kocham swoją pracę i to, co robię każdego dnia, bo sam sobie ją wybrałem. Przyciągam do siebie tylko dobrych ludzi. Potrafię pokonać z łatwością każdą przeszkodę. Wszystko, co robię, wypływa prosto z mojego serca. Jestem spokojny i zrelaksowany w każdym momencie mojego życia. Panuję nad swoimi emocjami zawsze i wszędzie. Nic nie jest w stanie wyprowadzić mnie z równowagi. Jestem miłością, szczęściem, spełnieniem i sukcesem. Przyciągam do siebie obfitość i dostatek. Z każdego błędu wyciągam potężną lekcję. Każdy dzień jest wypełniony radością, spełnieniem i szczęściem. Potrafię poradzić sobie z każdą przeszkodą, jaką świat mi przedstawia. Dzisiaj jestem pełen wdzięczności za to, co się dzieje i za to, kim jestem. Jestem pełen energii, pełen zdrowia i zachwytu nad swoim życiem. Z łatwością przyciągam wszystko, czego pragnę. Jestem wdzięczny za to, że jestem zdrowy, pełen energii i siły do działania. To ja jestem wyjątkowy i nic nie może mnie powstrzymać. Teraz dziękuję za to, że byłeś tutaj i sprezentowałeś sobie tę chwilę i zagłębiłeś się w tych afirmacjach. Powtarzaj je codziennie, aby Twoja podświadomość miała czas się z nimi zapoznać, aby wpuściła je głęboko w siebie i zaczęła manifestować je w Twoim życiu. I patrz, jak dzieje się magia.